Czy mają tłumaczenie na język niderlandzki? Mordeczko, te okulary tłumaczą każdy język świata na żywo, prosto do twoich uszu. Jak widzisz, świeci się taka kolorowa dioda. Wystarczy, że przytrzymasz sobie ten dotykowy przycisk z boku, z obu stron. Uruchomią się tutaj słuchaweczki oraz mikrofony. Łączysz się przez Bluetooth do telefonu, korzystają bezpośrednio z aplikacji, dzięki czemu są w stanie ci odpowiedzieć na każde pytanie świata dzięki AI oraz tłumaczyć każdy język w czasie rzeczywistym na język polski oraz w sumie na każdy język świata. Halo, cześć.
Cześć, jak mogę ci dzisiaj zapomóc?
Powiedz mi, czy masz tłumaczenie w języku niderlandzkim?
Heb je een vertaling in het Nederlands?
Nie, mów po polsku, tylko mi po prostu powiedz, czy masz opcję tłumaczenia w takim języku.
Jasne, rozumiem. Tak, mam opcję tłumaczenia na niderlandzki, więc w każdej chwili mogę ci pomóc. Okej, więc jeśli ktoś będzie mówił do ciebie po niderlandzku, ja przetłumaczę to na polski i odwrotnie.
Okej, dobra, to teraz ja mówię po polsku i tłumacz od razu wszystko na język niderlandzki.
Oké, dus nu spreek ik in het Pools en vertaal je meteen alles naar het Nederlands.
Dobra, jak widzicie, te okulary tłumaczą nawet w języku niderlandzkim oraz na każdy język świata. Jeżeli chcecie link do tych okularów, to teraz mają jakąś promkę i można je kupić za 250 zł, a linka wam zostawiłem w profilu.